Witam serdecznie naszych telewidzów, Wróż Mariusz, jak zwykle będę przepowiadał przyszłość. Mamy już też pierwszego rozmówcę, dodzwoniła się do nas pani Grażyna z prośbą właśnie o ogólną wróżbę na nadchodzącą przyszłość. Tak więc, pani Grażyno, już patrzymy, co my tu mamy, co tutaj widzą nasze karty. Już zaraz rozłożymy, zobaczymy, co tu będzie, tak. Widzę, że tutaj się szykuje wypadek samochodowy, bardzo ładny, ładny pani miała samochód bardzo. Natomiast widzę tutaj, co mówią karty, tak, lekkie pęknięcie biodra, złamanie otwarte lewej kończyny. Natomiast to nie koniec dobrych informacji. Tutaj szykuje się, widzę, wspaniałą imprezę Eternalia, która odbędzie się 6 maja. Widzę też masę trunków. Masę trunków widzę na tej imprezie, pani Grażyno. Tak więc tutaj jest wszystko do wygrania. Ale mamy też jeszcze specjalną informację dla naszych telewidzów, mianowicie dla wszystkich naszych wiernych słuchaczy mamy konkurs. I konkursowe pytanie brzmi następująco. I mamy <laughs> specjalną nagrodę dla naszych. O, mamy specjalną rzecz dla naszych tutaj wiernych telewidzów, mianowicie konkurs. Pytanie konkursowe brzmi, czy ty też na pewno chcesz, żebym ci powróżył? Swoją odpowiedź umieść w komentarzu, napisz tak lub nie. Odpowiedzi tak mają zdecydowanie większą szansę na zwycięstwo. Także już idę pokazać wam, jakie nagrody was czekają tutaj na imprezie Eternalia i zaraz jestem.